The music industry is lying to you. It is telling you that you are excited. And you are excited. And you are excited. Or rather, you have confused excitement with the fear of missing out, which is understandable as these two feelings are very closely related. Focusing as they do on the heart and the groin and ending in a bloody mess, pregnancy tests and too little sleep. Our survey says that shouting inanities in a regional accent is valuable to culture. Look at EastEnders, Soccer AM, or the Queen's Speech. Our survey says pedophiles run the BBC, but look at the alternatives. Drowning men clutching at straws through their bell-end helmets, sad woman dreaming of being owned by them, their children eventual despoilers of high streets, clad head to toe in menstrual blood, screaming sexual insults into bedroom mirrors in the sad belief it will empower them. And it will empower them. And it will empower them. At least that's what it says on my cereal packet. That's what it says on my receipt from the Apple Store. Good Lord. I cannot identify the bloodied bodies of my loved ones. They were killed whilst watching a new television show on the MTV network. One where Kim Kardashian is chased through woodland by a giant bear wearing a mask which carries the visage of recently deceased film director Michael Winner. The bear has apparently not qualified for a workplace pension and is angry with Daniel Day-Lewis for what he perceives to be the relative lack of action in There Will Be Blood, which he otherwise enjoyed but found a little precious for his tastes. Anyway, after 20 minutes of panicked running around, intercut with interviews with friends and other celebrities, the production team behind the show all simultaneously come to the same horrifying conclusion.
They have wasted the precious gift of life which has been given to them by science. They start attacking themselves with the nearest available objects, breaking off camera tripods to ram them bloodily into each other's eyes, climbing up the highest branches of trees to fall face down onto the pulsing earth, the whole time shrieking and screaming with the sudden primal vigor of lost souls who have forgotten language and seem intent on shouting their black hearts from their grey, semi-erect chests. Quite. They face the pigs. They face the pigs they were. They face the pigs. They face the pigs they were. Anyway, my family members, otherwise enjoying a restful Sunday afternoon spent basking in the Christian lie of a benevolent and loving God, witnessed this horror through the prism of a television set. Concentrated howl of psychic and bloodied anguish which has utterly enveloped the unlikely woodland scene is transmitted directly into the heart of our living room. And it bursts from the screen and into their eyes and their hearts and their minds and their tits and their bits. It bursts from the screen and into their eyes and their hearts and their minds and their tits and their bits. It bursts from the screen and into their eyes and their hearts and their minds and their tits and their bits. It bursts from the screen and into their eyes and their hearts and their minds and their tits and their bits. It bursts from the screen and into their eyes and their hearts and their minds and their tits and their bits. It bursts from the screen and into their eyes and their hearts and their minds and their tits and their bits. Sobs echo off their foreheads.
No halo, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie. Dzień dobry, moi drodzy. O, kurtałki nie zdjąłem, brawo ja. Świetnie się składa, nic nie widzieliście. <laughs> Hejo, hejo, co tam słychać? Kto już się zdążył zebrać, dajcie znać. Dzisiaj do późna siedziałem przy obowiązkach najróżniejszych i tak stwierdziłem, że kurde, ostatnio rzadko się odpalam, więc fajnie by było mimo wszystko się jeszcze dzisiaj wyłączyć. Tylko wiecie co, zanim się odpalimy z gierką, i zresztą nawet nie wiem, czy my dzisiaj będziemy grać tego Adventure Time'a, czy może w coś innego. Także jak macie jakieś sugestie, to śmiało dawajcie znać. Na razie na tapecie jest Adventure Time i być może właśnie na to się zdecydujemy. A ja sobie tylko lekko jeszcze przerobię kamerkę, żeby było ciut może lepiej. Przenieś. Cześć Warhar. Cześć Łukaszek. Siema, siema. Już zaraz do was wracam, tylko jeszcze ogarnę. Aha, muszę ekran zmienić, bo mi okienko uciekło oczywiście na prawy monitor, bo czemu by nie? Dobra, już je mam. Już je mam ze sobą.
A to dobre chyba, że pomiksujemy sobie na start, w sensie o Fuserze mówisz. Do Fusera, ja Fusera chyba mam na płycie, nie, nie mam na płycie, oczywiście, że nie mam, bo oczywiście, że on wyszedł, nie wyszedł w pudełku na Polskę, niestety. A czekałem dość długo. Ech, dobra, to zróbmy tak, zróbmy tak, cyk, cyk. Wiesz co, ja myślę, że Fusera to właściwie możemy sobie zobaczyć, zostawić na koniec. Jak dalej będą jakieś siły we mnie pod koniec streama, to wtedy możemy się odpalić i sobie zagrać jakiś krótki secik. To brzmi dobrze. A póki co chyba faktycznie odpalę się z tym AT. Dobrze mi się ostatnio grało, całkiem przyjemny humor, przyjemna giereczka. Więc czemu by nie? Dziaba, dziaba. Czy nie jest za głośno? Bo wydaje mi się, że jest głośno. Cześć, Abaj. Cześć, Spike One. Hejo, hejo. Graliśmy to ostatnio jakieś 2 godziny dla tych, których nie było. I fabuła generalnie opiera się o to, że Ice King popsuł koronę i ona robi odwilż zamiast zamrażać. No i musimy oczywiście wszystko naprawić, bo teraz wszystkich może przez to zalać. Delikatnie możesz przyciszyć, dobra. Będę sobie podjadał kabanosa, jeśli wam nie przeszkadza to. Halo, kamera! O. Gituba. Cześć Kasper, cześć Kijas, hejo, hejo. Kabanosa to też bym se zjadł. Ja się przywiozło się od rodziców, to się ma. Dobra, w którym ja kierunku mam teraz śmigać? Aha, dobra, jest gwiazdka na mapie. To nieważne, nie było pytania. Pewnie musimy wrócić do naszej łodzi, co o dziwo, chyba wcale nie będzie takie proste. Przy okazji pozbieramy sobie monetki, bo czemu by nie? Czy tu jest jakieś przejście gdzieś coś? Chyba nie. Dobra, zmienimy na Jake'a.
Up we go. Yep.
No muza z Adventure Time'a faktycznie potrafi wryć się w banie.
Please, get rid of those pods. This place smells like Mr. Cupcake's gym locker on a hot summer day.
Dobła. Znaczy, ja teraz tego nie będę chyba za bardzo robił, bo one są rozsiane raczej po całym tym terenie, który my już oczyściliśmy, więc musielibyśmy się teraz wrócić, jeszcze raz się ze wszystkimi łupać, więc trochę bez sensu. A, część jest zresztą nawet na wodzie. A gdzie jest moja łódź? I co to za bloki tam chodzą, latają właściwie? Bo nie przypominam sobie tego.
A, okej. To tego nie zauważyłem ostatnio.
All aboard!
Jaka to jest dobra kreska? No, jest w porządku. Ja jestem całkiem zaskoczony. Czy oni mnie będą atakować?
Smell like steak.
Tak, to są przeciwnicy.
Make sure you get them all.
Więc ja totalnie się muszę uleczyć, zanim pójdziemy dalej. A walczyliśmy z bossem, takim pierwszym powiedzmy bossem i było dość ciężko. Czekajcie, to się robiło nie tutaj, to się robiło nie tutaj. Dobra, już się zgubiłem. Nie, to się robiło tutaj. Karta bohaterów i heal, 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 heal. Dobra, powiedzmy, że jest ok. No, może być. Jeszcze właściwie mógłbym sobie teraz wejść i trochę ich poulepszać, bo chyba mamy kasę, nie? Chyba sporo dostaliśmy. Cześć, znajomy Hetmana, witam na streamku, dzień dobry. Dobra, ulepszymy sobie żyćko na start, to najważniejsze. Defensa właściwie też. Obrażonka. Prędkość i celność, dobra. A jak to wygląda u Jake'a? Dobra, oni są na tym samym poziomie. Dobra, nie ma więcej siana. Także powolutku się będziemy rozwijać. Bo widzę, wszystkim się wzięło na śpiewanie, co? Może bym sobie pooglądał faktycznie znowu? Dawno nie miałem okazji. Czekajcie, bo ja nadal mam to i mam na szóstkę. Dobra, pakujemy. 300, 160, okej, to zaczynamy od tych najsłabszych jak zawsze. Na hita, pięknie. Na hita, pięknie. A nie, przepraszam, co tu się stało? Bo najpierw mu zadałem więcej obrażeń niż on ma życia, a potem mu się coś zregenerowało. I całkiem mocno łupią swoją drogą. O, jeszcze zmisowałem. Dobra, to inaczej zrobimy. Rzucimy teraz specjala na tego typa. Tu się dzieją dziwne rzeczy. Dobra, wyzerowany.
I to powinno zejść. Dobra, jest poniżej. Ale trochę mnie ubili. Ten pierwszy atak w ogóle był strasznie mocny w porównaniu z resztą.
That was hardcore.
Ha, też znalazłem kabanosa w lodówce? Okej, jeśli jesteś zaskoczony tym, że go znalazłeś, to bym się zastanowił dwa razy zanim go zjesz, wiesz? Na twoim miejscu. Niemniej jednak, jeśli okaże się nadal użyteczny, to wtedy spoko. Tu biegnę, bo tu jest, widzę, jeden ten grzyb do rozwalenia. Ej! Zepsuło mi się! Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, co się wydarzyło. Bo ja zniszczyłem kilka ostatnio przed wyjściem z gry. Zapisaliśmy tę grę, a później załadowaliśmy i się pojawiły nowe. I one zostały zaliczone dalej do zadania najwyraźniej. Podejrzane. Dobra, gdzie ja mam dojść do łodzi? Gdzie jest moja łódka? Tu jest sklep, więc ja chyba dobrze idę.
Hi. Time to take you home.
Co jest?
Let's get you home.
Tak, mogę go zabrać, zarąbiście. Tylko nie jestem pewien, czy łódź jest tu, okej.
Let's get you home.
Nie chciałem tego zrobić.
Don't worry, we'll take you home.
Cześć, panenziak.
Whoa, Princess, you made it here fast. Weird.
Czego przyniosłem w końcu, czy nie? Dobra, i teraz do mojej drużyny w ogóle powinna dołączyć już księżniczka. Tak mi się wydaje. A my sobie chwilę popływamy po okolicy, bo ja bym chciał porozwalać te wszystkie skrzynie, które tu są. Dobra, bo za to też jest trofka, za chyba zniszczenie 10. A ja wcześniej tego nie robiłem, w ogóle nie wiedziałem, że my mamy jakąś armatę w łodzi. Dobra. Tu na szczęście wszystko się w ogóle chyba respawnuje z czasem. Więc nawet jak nic więcej nie znajdziemy, to jest gituwa. Dobra, płyniemy stąd w takim razie. Musimy wrócić do korony. A gdzie jest korona w takim razie? Czy korona została u Ice Kinga? Nie, ostatnia koronę widzieliśmy, to chyba ją miała księżniczka. Dobra, zakładam, że tu się wypływa.
Czy sprawdzałem MH Stories? Nie, nie chciało mi się. Trochę się zainteresowałem, a trochę nie. I zresztą skoro to na PC-ta wyszło, to ja już w ogóle nie widzę sensu brania tego na Switcha. Dobra, jestem lekko obity, ale powinno być G, ewentualnie Marcelinę będziemy musieli troszeczkę podnieść. A ja w ogóle mam ulta, no to proste, mordo.